I jak tam, Jola, wszystko do szkoły masz poszykowane?
No pewnie.
To ty do szkoły wracasz, Jolanta?
Oj, nie ja, tylko dzieciaki.
Wrócić do szkoły to powinieneś ty, a nie ona.
Przecież ja skończyłem szkołę.
Ale nie z wyróżnieniem, tak jak Jolanta.
Mamo!
Do dzisiaj cię, córcia, wszyscy pamiętają.
O mnie też pamiętają?
Ale nie dlatego, że skończyłeś szkołę z wyróżnieniem, tylko z hukiem.
Od razu z hukiem.
Mireczku!
Ale nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, bo ja tylko wyszedłem z egzaminu dojrzałości, bo ja już nie mogłem wytrzymać.
Ty zawsze miałeś słabą psychikę.
Raczej pęcherz.
A nie myślałeś nigdy o tej maturze?
Nie, no wiadomo, myśleć myślałem, nawet ostatnio.
I co?
I tak mnie głowa rozbolała.
Ciebie to wiecznie głowa boli?
Chyba ciebie.
A dziwisz się? Śpisz człowiekiem bez matury.
No właśnie nie śpię, bo on chrapie.
Chrapię, bo mam ciężką pracę.
Bo nie masz matury.
Teściowej też zaraz mogę nie mieć.